Uwierzysz, że zrobiłem ten efekt podzielonego ekranu poniżej trzech minut bez użycia dodatkowych wtyczek? Zobacz, jak tego dokonałem. Zaczynam od przeciągnięcia moich trzech klipów na timeline. Następnie przechodzę do zakładki efekty i z nich wybieram Video Collage. Wrzucam na pierwszy klip, który mam na górze. Przechodzę do OpenFX i wybieram Creative Title. W layoutie wybieram trzy kolumny i jeden wiersz, bo tyle będzie mi potrzeba, ponieważ mam trzy klipy wideo. Następnie dostosowuję narożniki, żeby nie były okrągłe i zmieniam marginesy i odstępy, tak żeby ustawić ten pierwszy klip właśnie z lewej, bo będzie on się wyświetlał jako pierwszy. Ważne, żeby bardzo dobrze ten pierwszy klip dostosować, aby później praca poszła nam sprawniej. Gdy już mamy wszystko ustawione, wybieramy opcję prawym przyciskiem kopiuj i przechodzimy do klipu numer dwa i wybieramy wklejanie atrybutów. Ważne jest tutaj, żeby mieć zaznaczone opcje wideo, tak jak tutaj pokazałem. Następnie przechodzimy do zakładki efektów, dalej przechodzimy do titles i wybieramy title dwa, no bo jest to nasz drugi klip. Wracamy do global i ustawiamy położenie naszego klipu tak, aby zajmował także jedną trzecią szerokości nagrania. Po prawidłowym ustawieniu wszystkich osi X i Y kopiujemy ponownie klip numer jeden i wklejamy atrybuty na klip numer trzy. Następnie ponownie przechodzimy do efektów, wybieramy workflow na klip numer trzy, no bo jest to nasz trzeci, ostatni w tym przypadku klip. Wracamy do opcji Global i tu ustawiamy tak ten trzeci klip, aby nie było żadnych pustych odstępów z żadnej ze stron. I tak wygląda nasz finalny efekt. Oczywiście każda z tych opcji tutaj, w każdym z tych klipów jest edytowalna, więc możemy sobie, wracając do Global czy do zakładki wideo, ustawić każdą oś Y w takiej pozycji, jaka jest nam potrzebna. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Pamiętaj o pozostawieniu łapki w górę lub subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!